Hej, hej, hej! Przed Wami Maciupinka, książeczka. <laughs> Jest to Dotykaj pani Ewy Kaczmarczyk. Powieść od wydawnictwa Milion. Oczywiście mój cudowny patronat. I słuchajcie, zacznijmy tutaj od... Mm, chciałabym powiedzieć cytatu, ale nie. To będzie akurat zaczątek do książki, yy, po prostu mój wiersz. Wiośnie przy cieniu nikłego księżyca wierszami się można przy gwiazdach zachwycać. Przy lecie gorącym i słońca poranku znajdziemy poezję przy szklanym dzbanku. Jesienią w deszczu, pod ciepłymi kroplami można tą książkę czytać nocami, nawet i zimą. Płatkami pochwytaj, usiądź w fotelu i zwyczajnie ją czytaj. <laughs> Słuchajcie, jest to mój wierszyk, który po prostu przyszedł mi na myśl, kiedy tylko skończyłam czytać tę książkę. No nic na to nie poradzę. Pozycja pani Ewy Kaczmarczyk potrafi w człowieku wyzwolić coś, co zostało zapomniane i naprawdę przywrócić do życia. Zobaczcie, to są wiersze. Jej wiersze są, nie są rymowane, bo nie chodzi tutaj o to, żeby były jakieś tam ładne i składne i, i co do rymu, co do taktu. Te wierszy czuje się, te wiersze czuje się całą sobą, pochłania się ich niczym krem z filtrem, przy czym jakby tak zostają wewnątrz nas. Przypominają mijający czas, chwile, które szybko ulatują i wspomnienia, które nawet zatarte, wciąż gdzieś tam się tlą. Wiecie, te wiersze są zwyczajne i niezwyczajne zarazem. Są wilgotne niczym rosa o poranku i potrafią wtedy uwolnić nawet malutką łzę, która spadnie, nim ktokolwiek ją przyuważy. Niektóre opowiadają o miłości, przyrównując ją do smaku czekolady. W końcu każdy ją lubi, ale nie wszystkim smakuje ta sama. Tak jak mężczyźnie podoba się określona kobieta, choć miałaby nawet gorzki posmak. Miłość tutaj nie wybiera. To bardziej może wołanie o nią, przypominanie sobie chwil, kiedy każdy wspólny moment bycia z sobą sprawiał nam przyjemność. To wiersze o czasie, który nieuchronnie przemija. Czasem płynie zbyt szybko, a my nie chcemy, żeby się zamknął, żeby zatoczył koło. Robimy, co możemy, żeby trwał i nie odbierał nam marzeń, myśli, sumienia, no i przede wszystkim miłości. Chcemy tutaj trwać razem z nim, jak długo będą trwały słowa właśnie po nas napisane. To wiersze są przepełnione taką tęsknotą, ale niby nie w dosłownym znaczeniu. Niekiedy to są wyrywkowe słowa, prawdziwa burza wyrazów, które kojarzą nam się z tym, co aktualnie autorka chce nam przekazać. I podkreślam, kto nie lubi poezji, totalnie się w tej książce nie odnajdzie, bo to będzie tak jakby rzucić głodnemu psu banana. Wiecie, powącha, może posunie noskiem, ugryzie, ale wypluje. Jednak małpka będzie się nimi delektowała. Polecam do przeczytania jako rachunek sumienia. Pa, pa!